Zeszły weekend spędziłem na pierwszej edycji konwentu w Częstochowie, czyli Mangoconie. Na uczestników czekało wiele ciekawych prelekcji, w tym oczywiście moje. Świetnie się na nich bawiłem i bardzo Wam dziękuję za tak liczne przybycie. Bardzo ciekawe były również prelekcje innych gości, a warsztaty ze scrapbookingu znowu pozwoliły mi się wyżyć artystycznie. Na wydarzenie przybyła masa uczestników, no i trzeba przyznać, że organizacja naprawdę dobrze się spisała. Poza sceną główną były przygotowane miejsca do pogrania w R P G oraz planszówki. I jak to na konwencie, była masa stoisk bardzo utalentowanych artystów, którzy mieli w swojej ofercie masę naklejek, printów, breloczków, przypinek, biżuterii. A jak nic Wam nie wpadło w oko, to można było kupić coś fajnego do wypicia lub zjedzenia, albo po prostu figurkę lub książkę i mangę. Tutaj macie cute fotę z mangowym bikiem i starą k-popiarą. I oczywiście z Mangoconu nie wróciłem z pustymi rękami. Po pierwsze mam mangokonowy merch, czyli torbę, zakładkę oraz przypinkę. Kupiłem również gumę o smaku ruby oraz napój o smaku gona. A na stoiskach artystów bardzo mocno moją uwagę przykuł ten komiks. Autorką jest Ahiru i jak możecie zobaczyć, ten komiks to naprawdę wielka cegła. A w środku styl autorki wygląda naprawdę bardzo ciekawie. A jako gratis dostałem takiego princika z Marcel.